Pani Halina miała 74 lata. Mieszkała w Krakowie, w spokojnej okolicy, w ogrodzie pełnym tulipanów, który z miłością pielęgnowała każdej wiosny. Nie paliła, piła wyłącznie herbatę ziołową i rano, nawet zimą, chodziła do sklepu. Co tydzień spotykała się ze swoimi przyjaciółmi w Centrum Kultury. Zdrowy, aktywny, szczęśliwy. Wszyscy mówili, pani Halina jest wzorem zdrowia. Aż pewnego niedzielnego poranka zemdlała w łazience. Została znaleziona przez córkę, która poszła na kolację z wnukiem. W szpitalu zdiagnozowano u niego udar. 3 dni później jej nie było. Rodzina była załamana. Nic jej nie dolegało, mówili z niedowierzaniem. Ale to nie był przypadek. Cisza trwała latami i zdarza się to częściej, niż mogłoby się wydawać. W rzeczywistości 97% zgonów po 70. roku życia w Polsce spowodowanych jest zaledwie 6 ukrytymi przyczynami. To nie są zbiegi okoliczności, nie są to zdarzenia nagłe. Są to powolne procesy, które zachodzą bezgłośnie, bez bólu, gorączki, lęku. Ale jest i dobra wiadomość. W większości tych przypadków można zapobiec. Te choroby są przewidywalne. Można je wykryć. Możesz z nimi walczyć. Problem polega na tym, że niewiele osób wie, czego szukać i kiedy reagować. W tym filmie omówię każdą z tych 6 cichych przyczyn. Dowiesz się, jak działają, jakie sygnały wysyła twoje ciało i co możesz zrobić, aby się przed nimi chronić. W Polsce, gdy nagle umiera osoba starsza, często słyszymy, no cóż, był stary, tak po prostu jest. Słyszymy to w domach, w szpitalach, na pogrzebach, ale to właśnie to przekonanie jest przyczyną niepotrzebnej śmierci tak wielu ludzi. Bo to nie wiek zabija. To nie liczba na akcie urodzenia jest tym, co powoduje, że ciało się poddaje. To zaniedbanie, brak badań, ciche objawy ignorowane przez lata i przekonanie, że tak po prostu jest. Po 70 organizm nadal dysponuje ogromnym potencjałem, ale tylko wtedy, gdy mu się pomoże. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy, że choroby serca, cukrzyca typu 2, choroby płuc, zaburzenia neurologiczne i nowotwory nie muszą być nieuniknione. Nie zaczynają się od spektakularnych objawów. Zaczynają cicho, trochę bardziej zmęczony niż zwykle, najgorszy sen, duszność przy wchodzeniu po schodach, mniejsze zainteresowanie rzeczami, które wcześniej sprawiały radość. To nie jest starzenie się. To są znaki ostrzegawcze. Kiedy uwierzysz, że wszystko zaczyna się sypać po 70, przestajesz walczyć. Przestajesz pytać, badać, zmieniać. Ale kiedy zrozumiesz, że wiele z tych zgonów można opóźnić, powstrzymać, a nawet im zapobiec, zyskujesz coś bezcennego – wpływ na własne życie. Większość ludzi uważa, że starość to po prostu czas, w którym organizm przestaje funkcjonować. Ciało się zużywa i nie możemy nic z tym zrobić. Ale to nieprawda.
Większość zgonów po 70 roku życia ma konkretne przyczyny, a powodów tych nie jest dziesiątki, jest ich sześć. Sześć chorób, sześć procesów, sześciu cichych zabójców, którzy działają powoli i bezszelestnie, nie powodują drastycznych objawów, nie sprawiają, że krzyczysz z bólu, szepczą i czekają, aż przestaniesz słuchać swojego ciała, a gdy już się ujawniają, zazwyczaj jest już za późno. Przyjrzyjmy się teraz każdemu z tych powodów po kolei. Pokażę Ci, jak działają, co sygnalizują i, co najważniejsze, jak się przed nimi bronić. 1. Choroby serca i układu krążenia. Serce jest najcichszym, ale najciężej pracującym organem w naszym ciele. Bije nieustannie, dniem i nocą, od pierwszych chwil życia. Nie prosi o pozwolenie, nie prosi o odpoczynek, ale to, że milczy, nie oznacza, że nie cierpi. W Polsce choroby układu krążenia są nadal najczęstszą przyczyną zgonów osób po 70 roku życia. I nie chodzi tylko o zawał serca. Są lata zaniedbań, ukryte nadciśnienie, miażdżyca, drobne niezauważone blokady. Pan Zbigniew, 76 lat, z Gdańska, miał nieznacznie wysokie ciśnienie krwi. Łatwiej się męczył i odczuwał lekkie zawroty głowy, wstając z krzesła, ale poza tym funkcjonował normalnie, aż pewnego dnia dostał udaru. Od kilku lat zdiagnozowano u niego nadciśnienie, niepotwierdzoną jeszcze arytmię i wysoki poziom cholesterolu. Oto objawy, które są często ignorowane: pulsujący ból głowy, zmęczenie bez wysiłku, duszność podczas wchodzenia po schodach, puchnięte kostki w nocy, szybsze bicie serca bez powodu. To nie są przywileje starości, to sygnały ostrzegawcze. Twoje ciało mówi ci, że coś jest nie tak. Musisz po prostu nauczyć się słuchać. Co możesz zrobić dzisiaj? Regularnie mierz ciśnienie krwi. W domu, w aptece, u lekarza. Stosuj dietę niskosodową. Mniej soli, więcej warzyw i błonnika. Wykonuj lekką aktywność fizyczną. 20 minut spaceru dziennie naprawdę robi różnicę. Zmniejsz stres. Medytacja, spokojne poranki i kontakt z naturą pomagają zmniejszyć napięcie. Zrób badania. Echokardiogram, profil lipidowy, szczególnie po 65 roku życia. Pamiętaj, zawał serca nie zawsze boli. U kobiet i osób starszych objawy mogą być zupełnie nietypowe. Duszność, zmęczenie, nudności. Więc nie czekaj na dramatyczny moment. Działaj, zanim twoje serce przestanie bić cicho, bo wtedy może być za późno. 2. Cukrzyca typu 2, która niszczy po cichu. Na pierwszy rzut oka nie widać oznak zagrożenia. Pani Teresa z Lublina, 73 lata, uwielbia piec ciasta. Raz w tygodniu chodzi do kościoła z przyjaciółmi, a w weekendy opiekuje się wnuczką. Ma trochę gorszy wzrok, mówi, że czasami mrowią ją stopy, a ostatnio częściej wstaje w nocy, żeby iść do łazienki. To może być cukrzyca typu 2. Choroba ta rozwija się po cichu przez lata, niszcząc naczynia krwionośne, nerki, oczy i serce. Często pierwszą poważną diagnozę stawia się dopiero po udarze, zawale serca lub amputacji palców. A wszystko zaczęło się od kilku niezauważonych objawów. Zwróć uwagę na te objawy. Ciągłe pragnienie, częste oddawanie moczu, szczególnie w nocy, przewlekłe zmęczenie, zamazane widzenie, problemy z koncentracją, mrowienie w kończynach, szczególnie w nocy. Wszystkie te objawy mogą być cichymi objawami cukrzycy. Miliony ludzi w Polsce żyją z cukrzycą i nawet o tym nie wiedzą. Często diagnoza jest stawiana zbyt późno, ponieważ objawy nie są poważne, a pacjent nie przechodzi badań profilaktycznych. Ale dobra wiadomość jest taka, że możesz zacząć działać już dziś. Wprowadź codzienne spacery. Nawet 20 minut dziennie może pomóc obniżyć poziom cukru. Zrezygnuj z białego pieczywa, makaronów i ciastek. Zastąp je pełnoziarnistymi zamiennikami. Ogranicz spożycie soków owocowych i słodkich napojów. Najlepszą opcją jest woda i herbaty ziołowe. Naucz się mierzyć poziom cukru w domu. Glukometr to inwestycja na przyszłość. I co najważniejsze, nie czekaj na diagnozę. Wiele starszych osób myśli, nie czuję bólu, więc nic nie mam. Ale to właśnie ta cisza jest najniebezpieczniejsza, bo gdy cukrzyca zaczyna boleć, zwykle jest już za późno. Nie pozwól, aby cię to zaskoczyło. Przeprowadź badanie, zanim stracisz coś, czego nie da się odzyskać. Wzrok, kondycję, serce, a czasem życie. Trzeci. Choroby płuc i układu oddechowego, oddychanie. Robimy to automatycznie, setki razy dziennie. Tak naturalne, że rzadko myślimy o tym, co tak naprawdę dzieje się w naszych płucach. Dopiero gdy coś zaczyna nas niepokoić, zdajemy sobie sprawę, jak ważny jest każdy pełny i swobodny oddech. W Polsce wiele osób starszych cierpi na przewlekłe choroby płuc, rozedmę płuc lub przewlekłe zapalenie oskrzeli. I nie ma pojęcia, że coś jest nie tak, ponieważ objawy są stopniowe. Nie ma nagłego ataku. Jest tylko coraz krótszy oddech, coraz mniej siły, coraz większe zmęczenie. Pan Henryk z Katowic, 78 lat, był górnikiem. Nie palił od 15 lat, ale większość życia spędził w zakurzonych pomieszczeniach. Ostatnio zauważył, że wchodzenie po schodach go męczy, a to jest cichy znak, że płuca nie funkcjonują już tak jak kiedyś. Objawy, na które należy zwrócić uwagę. Duszność przy minimalnym wysiłku suchy, uporczywy kaszel trwający tygodniami, świszczący oddech, szczególnie w nocy lub rano, nawracające infekcje dróg oddechowych, uczucie ucisku w klatce piersiowej nawet podczas odpoczynku.
Wiele osób starszych myli to z brakiem sprawności fizycznej lub skutkami starzenia się. Ale prawda jest taka, że płuca mogą słabnąć z biegiem lat i jeśli nic z tym nie zrobimy, mogą przestać dostarczać organizmowi wystarczającej ilości tlenu. Dobrą wiadomością jest to, że nawet po 70. roku życia możesz zadbać o swoje płuca. Wykonuj ćwiczenia oddechowe. Głębokie oddechy i powolne wydechy wzmacniają mięśnie oddechowe. Wychodź na świeże powietrze, spaceruj po parkach, lasach, z dala od ulic i spalin. Unikaj dymu tytoniowego, kadzideł i środków czyszczących. Wszystkie one podrażniają oskrzela. Regularnie wietrz dom i nawilżaj powietrze, szczególnie zimą. Twoje płuca to nie silnik, który można wymienić. To tkanka, która z roku na rok wymaga większej troski. 4. Choroby neurodegeneracyjne. Wszystko, czym jesteśmy, wspomnienia, wiedza, bliscy, codzienne rytuały, znajduje się w jednym miejscu – naszym umyśle. I dlatego choroby, które stopniowo niszczą ten umysł, są tymi, które najbardziej bolą. W Polsce rośnie liczba osób starszych dotkniętych chorobami neurodegeneracyjnymi, takimi jak choroba Alzheimera i Parkinsona. Jednak większość tych przypadków nie zaczyna się dramatycznie. To nie tak, że ktoś budzi się pewnego dnia i nic nie pamięta. To proces, który rozwija się przez miesiące, a nawet lata. Danuta, 75 lat, z Wrocławia, była nauczycielką języka polskiego. Zawsze elokwentna, zorganizowana i konkretna. Niedawno zaczęła mylić dni tygodnia, opowiadać te same historie w kółko i zapominać, gdzie trzyma klucze. Jej rodzina powiedziała, to normalne, że wraz z wiekiem jesteśmy rozproszeni, ale to nie była tylko roztargnienie. Oto pierwsze oznaki. Zapominanie imion bliskich lub przedmiotów codziennego użytku, gubienie się w znajomym otoczeniu, powtarzanie tych samych pytań w krótkim czasie, niewyjaśnione wahania nastroju, trudności w podejmowaniu prostych decyzji. To nie są dziwactwa starości. To pierwsze pęknięcia w strukturze mózgu. Ale mózg, choć kruchy, ma niezwykłą cechę – neuroplastyczność, zdolność do tworzenia nowych połączeń. Oto, co powinieneś zrobić, aby chronić swoje myślenie i pamięć. Ćwicz swój umysł każdego dnia. Krzyżówki, gry logiczne, czytanie na głos, uczenie się nowych rzeczy, ruch fizyczny, chodzenie, gimnastyka, taniec zwiększa przepływ krwi do mózgu. Unikaj samotności. Rozmowy i kontakty społeczne są jak gimnastyka dla emocji. Jedz ryby morskie, orzechy, jagody, oliwę z oliwek. Wysypiaj się. Mózg regeneruje się, oczyszcza i wzmacnia w nocy. Nie czekaj, aż objawy się pogorszą. Im szybciej podejmiesz działania, tym dłużej będziesz mógł zachować jasność umysłu, tożsamość i niezależność. 5. Nowotwory rozwijające się bezobjawowo. Słowo nowotwór wciąż nas przeraża.
Kojarzy się z bólem, chemioterapią i dramatycznymi diagnozami. Ale prawda jest taka, że większość nowotworów, które dotykają osoby starsze, nie zaczyna się dramatycznie. Zaczynają się po cichu. W Polsce rak jelita grubego, trzustki wątroby i prostaty należą do najczęstszych przyczyn zgonów osób powyżej 70 roku życia. Często są wykrywane dopiero wtedy, gdy niewiele można zrobić. Pan Kazimierz z Torunia, 74 lata, od pół roku odczuwał łagodny ból brzucha. Schudł kilka funtów, ale powiedział, że to stres. W końcu zauważył krew w stolcu, przeszedł badania. Diagnoza: rak jelita grubego, stadium czwarty. A wszystko zaczęło się od objawów, które wydawały się zbyt nieistotne, aby się nimi przejmować. Zwróć uwagę na te objawy. Utrata wagi bez stosowania diety. Zmiany w nawykach jelitowych, częste zaparcia lub biegunka, krew w stolcu lub moczu, nawracające, łagodne bóle brzucha, zmniejszony apetyt, szybkie uczucie sytości. Wszystkie te objawy mogą być początkiem czegoś poważnego, ale nie muszą takie być, jeśli zareagujemy na czas. Co możesz zrobić, aby zwiększyć swoje szanse? Zrób kolonoskopię. Po 60 roku życia jest to jedno z najważniejszych badań profilaktycznych. Jedz błonnik, warzywa, produkty pełnoziarniste, nasiona. Pomagają oczyścić jelita. Unikaj wysoko przetworzonego mięsa, smażonych potraw i konserwantów. Dodaj do swojej diety produkty przeciwnowotworowe. Brokuły, czosnek, kurkumę, buraki, borówki. Rak nie musi być wyrokiem śmierci. Wielu z tych stanów można zapobiec, wykryć je wcześnie i skutecznie leczyć, ale tylko wtedy, gdy nie przegapisz momentu, w którym twoje ciało zacznie szeptać, że coś jest nie tak. Nie ignoruj zmian, które trwają dłużej niż kilka tygodni. Nie czekaj, aż sytuacja stanie się naprawdę zła, bo wtedy może być za późno. 6. Upadki i złamania z tragicznymi konsekwencjami. Kiedy myślimy o poważnym zagrożeniu życia po 70, rzadko myślimy o upadku. Przecież to tylko potknięcie, prawda? Ale dla osoby starszej upadek to nie tylko chwilowy ból czy siniaki. To często początek ciągu zdarzeń, które kończą się tragicznie. Statystyki w Polsce są nieubłagane. Co trzecia osoba po 65 roku życia upada przynajmniej raz w roku. A wiele z tych upadków kończy się złamaniem szyjki kości udowej, a to oznacza operację, długi pobyt w szpitalu, unieruchomienie i często trwałą utratę samodzielności. Pani Janina z Opola, lat 79, potknęła się o kuchenny dywanik. Złamała biodro. W szpitalu pojawiły się powikłania, zapalenie płuc, zakażenie dróg moczowych, osłabienie. Po 3 miesiącach wróciła do domu, ale nie mogła już chodzić. Potem pojawiła się depresja. A wszystko zaczęło się od pozornie niewinnego potknięcia. Dlaczego starsi ludzie tak łatwo upadają?
Ponieważ wraz z wiekiem tracimy masę mięśniową, tak zwane sarkopenię, co osłabia nasze nogi i równowagę. Wzrok i słuch pogarszają się, co utrudnia ocenę przestrzeni. Reakcje na utratę równowagi są wolniejsze. Często przyjmujemy leki powodujące zawroty głowy lub senność. Skąd wiesz, że ktoś jest narażony na ryzyko upadku? Osoba zaczyna poruszać się wolniej i z mniejszą pewnością siebie. Często opiera się o ściany lub meble podczas chodzenia. Ma trudności ze wstaniem z krzesła. Mówi o swoim lęku przed upadkiem i ogranicza swoją aktywność. Ma siniaki i siniaki, ale nie chce o nich rozmawiać. Co możesz zrobić, aby zapobiec tragedii? Usuń dywaniki, kable i przeszkody z podłogi w domu. Zamontuj uchwyty w łazience obok łóżka i na schodach. Zapewnij dobre oświetlenie, szczególnie w nocy. Noś wygodne, antypoślizgowe buty. Rozważ regularne ćwiczenia wzmacniające. Nawet lekkie ćwiczenia z fizjoterapeutą mogą wiele zmienić. Sprawdź poziom witaminy D i wapnia. Osłabione kości łamią się łatwiej. Upadek może wydawać się niegroźny, ale dla osoby starszej może być punktem zwrotnym. Od niezależności do całkowitej zależności. Od innych. Proste kroki, które możesz wdrożyć natychmiast. Oto prosty plan. Lista 7 kroków, które naprawdę robią różnicę. Badania kontrolne co 6 miesięcy, szczególnie ciśnienie krwi, cholesterol, elektrokardiogram, badania moczu i kolonoskopia, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Codzienne ćwiczenia, 20 minut spaceru, nawet w pomieszczeniu lub na balkonie, pomaga wzmocnić serce, płuca i układ mięśniowy. Zdrowe odżywianie, mniej soli, mniej cukru, mniej wędlin. Więcej warzyw, roślin strączkowych, orzechów, oliwy z oliwek. To naprawdę działa. Dobry sen. Ustalone godziny, brak telewizji do późna w przewiewnym pokoju. Mózg leczy się sam w nocy. Kontakt społeczny, codzienne rozmowy telefoniczne, wizyty, uśmiech sąsiada. Czasami to lepsze niż lekarstwo. Ćwiczenia pamięci, krzyżówki, książki, rozmowy grupowe, słuchanie audiobooków. Mózg uwielbia wyzwania. Bezpieczeństwo w domu. Usuń dywany, zadbaj o oświetlenie, zamontuj klamki w łazience. Jeden upadek może zmienić wszystko. Jeśli ten film cię poruszył choćby trochę, jeśli przypomniał ci kogoś bliskiego, jeśli rozpoznałeś jakiś objaw, jeśli poczułeś, że to coś ważnego, nie trzymaj tego dla siebie. Udostępnij. Wyślij to swojej mamie, swojemu tacie, swoim dziadkom, sąsiadowi, który nie wychodził z domu od miesiąca. A jeśli chcesz więcej tego typu wiedzy, zasubskrybuj nasz kanał.